Serial Silo to trzymający w napięciu thriller, który przenosi nas do postapokaliptycznego świata. Akcja toczy się w olbrzymim bunkrze oddzielającym go od świata zewnętrznego. Bohaterowie muszą stawić czoła niebezpieczeństwom, rozwiązywać zagadki i walczyć o przetrwanie w skomplikowanych warunkach. Czarne Lustro to serial, który zabiera nas w mroczny świat przyszłości, gdzie technologia wplątuje się w nasze życie. Każdy odcinek to osobna, zaskakująca historia, która analizuje skomplikowane relacje między ludźmi a nowoczesnymi gadżetami, sztuczną inteligencją i mediami społecznościowymi. Serial The Last of Us przenosi nas w postapokaliptyczny świat opanowany przez zainfekowane istoty. Główną osią fabuły jest historia Joela i Ellie, którzy próbują przetrwać w brutalnej rzeczywistości i jednocześnie odkryć mroczne tajemnice nowego świata. Foundation to serial, który bazuje na klasycznej serii science fiction autorstwa Isaaca Asimowa. Akcja rozgrywa się w odległej przyszłości, gdzie genialny matematyk Hari Seldon przewiduje upadek Imperium Galaktycznego. W celu ocalenia wiedzy i kultury ludzkości zakłada tajemniczą fundację. From, amerykańskie miasteczko zagubione w lesie, urzeka każdego, kto ma pecha przejechać przez nie po drodze. Opuszczenie tego miejsca okazuje się dosłownie niemożliwe. W ciągu dnia nieświadomi mieszkańcy próbują zbudować pozory normalnego życia i znaleźć sposób na ucieczkę, a nocą uciekają przed przerażającymi mieszkańcami lasu. Stranger Things to fenomenalny serial, który przenosi nas do lat 80. W miasteczku Hawkins w stanie Indiana, kiedy tajemnicze zniknięcie chłopca wplątuje mieszkańców w paranormalne wydarzenia. Bohaterowie, w tym grupa przyjaciół i tajemnicza dziewczynka o nadprzyrodzonych zdolnościach, muszą stawić czoła złowrogim siłom i rozwiązać mroczne tajemnice. Serial Wikingowie to epicka opowieść o odważnych wojownikach z północy, którzy zdobywali świat i kształtowali historię. Akcja toczy się w czasach wikingów i skupia się na losach legendarnego Ragnara Lodbroka oraz jego potomków. To opowieść o podbojach, męstwie, ale także o trudnych wyborach i dążeniu do potęgi. Serial Suits to pełen intryg i inteligentnych rozgrywek thriller prawniczy. Fabuła skupia się na Harveyu Specterze, utalentowanym i pewnym siebie prawniku, który zatrudnia młodego geniusza bez wykształcenia prawniczego, Micka Rossa. Razem tworzą niezwykły zespół, który radzi sobie z najtrudniejszymi przypadkami w nowojorskiej korporacyjnej dziedzinie prawa. Supernatural to znakomity serial, który łączy w sobie elementy grozy i emocjonującej przygody.
Śledzi historię braci Winchesterów, Sama i Deana, którzy podróżują po Stanach Zjednoczonych, tropiąc nadprzyrodzone zjawiska i walcząc z siłami ciemności. Lucyfer to niezwykły serial, który opowiada historię Lucyfera Morningstara, upadłego anioła, który porzucił piekło, aby żyć na ziemi. Zamieszkując Los Angeles, Lucyfer prowadzi luksusowy klub nocny i pomaga miejscowej policji w rozwiązywaniu kryminalnych zagadek.